Dzień dobry wieczór, tam w kolejnym odcinku z gry Shovel Knight. Gram dalej, nagrywam dalej. Trzeci odcinek pod rząd. I już widzę, że będzie zabawnie. Widzicie ten, ten gigantyczny spadek w dół? O, jest tu łowienie. Enchantress. A nie. O, właśnie. Kielichów sobie nie napełniłem. <laughs> Fajnie. Może się w międzyczasie napełnią. O nie, no tak, to, będą, tu będzie połączenie wszystkiego. Każdego przeciwnika tu, tu będzie połączenie. Jest to całkiem logiczne, biorąc pod uwagę, że jesteśmy w zamku główno, głównego złego. Tak zwane głównego złola, można powiedzieć. Hmm? Oj. Szczury są bardzo nie, nieprzy, nieprzy, nieprzyjazne. Właściwie to są myszy. One są strasznie wolno. Ciężko czasami zareagować, nie? Wiecie, o co chodzi. O. Aha. To fajnie, rozumiem. Czyli o to chodziło. Hm. Kotwica. Dobra. Teraz to. Przeskoczymy sobie nad nim po prostu i będzie prościej. Będzie prościej. Nawet dwa razy mogę użyć many. Jest. Okej. To jest bezpieczne miejsce. Dokładnie. Proszę, nie. Proszę, gro. Uspokój się, ok? I oczywiście straciłem całego golda, który z niej wypadł. Standardowo, standardowo. O, odwróć się, Shovel Knight. Ja cię proszę, chłopie. Bo ty trolujesz. Dosłownie trolujesz. Cały czas. Jak tylko cię widzę, zawsze trolujesz. Mhm.
Może tak... Taki jakiś checkpoint by się tra... O, dokładnie ten. I daj mnie zabić. Dokładnie, bo ja chcę zregenerować sobie manę, bo mam szesnaście many, abym chętnie się zregenerował. Teraz jest git. O, patrzcie, zrobimy takie coś. A, widzicie. Jak chcę, to potrafię. Oj. O co to chodzi z tym? Aha, dobra, bo to są takie... To działa w ten sposób. I teraz trzeba bardzo szybko przebiec, albo w drugą stronę, żeby zacząć w ogóle. Wow. Ale to, ale to eskalowało. Jak to się mówi, that, that escalated quickly. Really quickly. Okej. O. Czyli to tak nie działa. Dobrze wiedzieć, że nieśmiertelność nie jest tak nieśmiertelna, jak można byłoby się wydawać. Jak mogłoby się wydawać w sensie. Nie jestem aż tak nieśmiertelny w ten sposób. Jakbym myślał, że jestem. Dobra. No nie, czemu to musiało zjechać na sam dół? Dlaczego? Wiecie, mi już na hajsie nie zależy, nie? Jakby, że wszystko, wszystko co miałem kupić, już prawdopodobnie już kupiłem. Także pod względem hajsu to już, ja już nie mam co. Co się teraz wydarzyło, to ja nie wiem. Spanikowałem, bo leciała na mnie ta gnida szara. Ten chyba najbardziej, jeden z najbardziej irytujących wrogów w tej grze generalnie, bez, bez, bez wątpienia jeden z najbardziej irytujących wrogów w tej grze. Bo jego się nie da po prostu praktycznie ogarnąć, co, co się z nim stanie, nie? No to mogę pozbierać przy okazji, jak już... A, aha, no tak, przy tym jest zgniata od góry. Zapomniałem, ale pech. Tego nikt się nie spodziewał, ja się tego nie spodziewałem. Wy się pewnie spodziewaliście, ale ja się nie spodziewałem. No, choć ty... Ty chamie, suficie. No, uderz ją raz. Tam też weź traw, irytuje mnie strasznie. O, i tutaj jest kultura.
Naprawdę. Jak się raz pomylisz, to już jest koniec od razu znowu. <laughs> Ale się będę męczył z tym, z tym poziomem, naprawdę. Się tak tu męczył. To nie będzie przyjemnością po prostu gra tutaj na tym, w tym levelu. Bo jest on bardzo, bardzo irytujący. Nie ukrywając. O, musimy tutaj... No, przebiegłem, no nie da się tego szybciej zrobić, jeżeli zbiegamy w ten sposób, tym Shovel Knightem. Nie moja wina, że jest taki wolny, no. A kur... Dobra, jestem znowu w tym miejscu. Nie zamierzam tym razem umierać. Ha, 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 ha. Nie zamierzam umierać, co? Śmieszny żart był, nie? Bardzo śmieszny. Another one. Try. No, co się tu dzieje? Przepraszam bardzo. Przecież stoję na środku idealnie. Nie rozumiem tego miejsca w tym momencie. To jest nienormalne to miejsce. A. O kurczę, no to te, teraz to, to super poszło, świetnie poszło. Coraz lepsze tarany, naprawdę. Coraz, coraz lepiej mi idzie. A lecimy, lecimy z tym, bo już mnie, już mi wystarczy tego. Jak się tak męczę. No widzicie, tego się nie da atakować. Jak to stoi w ten sposób. Mamy to. Tutaj. I tutaj proszę cię. Dasz radę, wierzę w ciebie. No i ty najcie szowelowy. No. Dało się przeżyć? A, musiałem skoczyć tutaj, rozwalić to śmieszny kawałek kamienia, bo inaczej mnie zgniotło. A, to jest tyle po prostu pojawiających się po kolei irytu- irytujących rzeczy. Tu, patrzcie, nie da się tego, nie da się tego trafić, tego się nie da trafić, nie da się tego trafić. Nie ma szans. Spróbujcie sami, nie da się tego trafić. Jak to leci od góry, to się tego nie da trafić. Po prostu to jest niewykonalne. No, nie da się tego trafić. Aha, tutaj jest jeszcze takie bardzo śmieszna, taka, że tak powiem, taka ryba, która skacze i... <laughs> w, w... Dobra, nie będę nic mówił. E, po prostu irytuje strasznie. Kolejna rzecz.
Damy radę teraz. Napieramy na ściany. Idziemy tutaj. Tutaj tak, od razu napieramy. Tak. Jest. No, bo to idealnie zamyka nas. Ja cię chwycę. To miażdży. A to... To nie miażdży. Czyli tu nie, nie możemy stać na tych tych. Tu nie możemy stać po prostu. Okej. Dobra. O kurczę, co tu się dzieje teraz? A tu nie mogę, jestem zmiażdżony. Ha, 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 ha. Nie wędka, e. Kulka, kulka, kulka. Dobra, checkpoint? Jest checkpoint. This is naprawdę nies- niesamowite. No patrzcie, to w ogóle nie chce się odczepić. Co, z czym wy jesteście? Pierwszy, spot- pierwszy raz spotkałem was. No ale hajsu dajecie sporo, nie? To też jest jakiś nowy. A. Po prostu to jest ten, to jest ninja, tylko że w wersji secret, ukrytej. Ja nie wiem, jak dam sobie radę z bossem w tym poziomie. Padł. Hehe. Śmieszny. Żałosny. Chłop. No i kozacko. Są jakieś śmieszne, śmieszni przeciwnicy po prostu są bardzo. O, jest jedzenie, jest leczenie. Powiedz, że całe. H P mi zregeneruje. No. Jest. Full H P. Czy ja mogę zrobić coś takiego? Ta, mogę robić. I tu jest checkpoint. Piękne. Piękny checkpoint. Oj! No i oczywiście super. Wiedziałem, że też bomba. A, myślałem, że coś się stanie. Yy, what?
Nie rozumiem. Co to, co, co to miało być trudnego w tym miejscu, ale tutaj wiem jedno. No może zaraz będę wiedział. Tylko najpierw trzeba rozwalić. O właśnie, się go pozbyć. Tu się trzeba smoczka pozbyć, żeby nie wkurzał. Samuraja też można się pozbyć. I mogę w końcu wyłowić to, co chciałem wyłowić. No. No, jednak nie, nic ciekawego. Y. A, to jest do niszczenia. Które mało widać przez to właśnie. A ty. Ty chamie. Prostaku. Będziesz mnie w ten sposób atakował, co? Nie wiem, gdzie tu się schodzi. Tu się chyba nie schodzi jednak. A, tu się schodzi tak. Ja chyba się nie chcę z nim bawić, mi się wydaje. Mam takie wrażenie, że tak nie chcę się z nim bawić. Tu się wchodzi. A, bo tam mi pokazuje, gdzie pada. Okej. W ten sposób można było to rozpoznać. O, i super. Czyli tutaj, tu gdzie nie pada, można sta- stać. Tu, gdzie, tu, właśnie chciałem powiedzieć, że tu gdzie pada, można stać. Czyli nie tam, gdzie skoczyłem przed sekundą. Tam nie można było stać. Dobra. Już obcykane mam to wszystko. To jest wywalone w tych. Smok, no to będzie nas ścigał przez sekundę. Tutaj idziemy, pyk. I już jesteśmy w tym samym miejscu. <laughs> Tak naprawdę. Tutaj można spaść. Tu się zregenerować troszeczkę H P. Zepchnął mnie ham. Zepchnął mnie ham. Zepchnął mnie. Naprawdę, ta gra robi się z każdym po prostu. Dobrze, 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 że już kończymy, bo naprawdę się robi, robiła się coraz bardziej irytująca.
Bardzo dobrze, że ją kończymy. Nie będę tęsknił. Najgorsze jest to, że są jej jeszcze dodatkowe części, jakieś tam, prawda, Plague of Shadows, coś tam Torment. Może kiedyś nagram, ale na pewno, na pewno kiedyś bardziej niż, niż za niedługo. Bo po prostu już czuję, że, że tak powiem, mój poziom mojej... Co ty robisz? Ty wiesz, co ty, wiesz, co w ogóle, co sobie wyobrażasz? Ja nie rozumiem. Jest kolor i będzie walka z... Nie mam pojęcia, że z kim. Wątpię, że z Enchantress. O! Black Knightem. O, jest Enchantress, będzie go jakoś ulepszy. You may kneel and pledge your light now for the last time answer to no one. Very well, here's a tiny taste of the power you spurned. Okej, ulepszy go na pewno. A nie. O, rozwaliła go. Czy ulepszyła? A, ulepszyła. No, tak myślałem. Który to jest mój działający chalice? Ten. Wow! O kurde, nienormalny jest. Co ty robisz? Black Knight. Nienormalny jesteś. Nagle teraz. Co, co to się dzieje? Jak ja mam coś takiego uniknąć w ogóle? Nie ogarniam. Wiem. Dobra. W ten sposób mogę go atakować. Bardzo kulturalnie. Dobra. Pijemy z kieliszka. Dobra, mamy to. To jest bardzo dobra taktyka moim zdaniem. Atakowanie go w ten sposób, mocnymi tymi hitami i leczenie się natychmiastowe. Znaczy nie leczenie się, tylko yy, nieśmiertelność, dawanie sobie nieśmiertelności. Pokonany jest na, już do końca? This has gone for far enough. Whatever you have been trying to do, you can't reach him. He may be right, he may already be lost, but I can let go of hope right now. Okej.
Do you know what I want to bring him back? Okej. Czyli jakiś chłop, któremu... Black Knight generalnie widać nie jest, nie jest z nimi, nie jest zły. Musimy jakiegoś chłopa tutaj rozwalić. Tylko Black Knight mówi, żebyśmy go nie, nie ranili. O, Tower of Fate Ascent, Entrance. No nie to. Czy to wszystko? Czy całą mapę mamy poza tym ogarniętą? Możemy patrzeć na rzeczy. Tu wszystkie zdobyte. Tu wszystkie zdobyte. Tu zdobyte jeden na dwa. Na dwa. Tu zdobyte wszystkie. Tu wszystkie. Tutaj nic. Tu wszystkie. Tu jeden. Tu wszystkie, tu wszystkie, tu wszystkie. Wszystkie, wszy- tutaj jeszcze jedno brakuje. Dobra. A więc zbliżamy się bardzo blisko do końca, ale na ten odcinek oczywiście to byłoby na tyle. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. Widzimy się w ostatnim odcinku prawdopodobnie z Shovel Knight, Shovel of Hope. No i cześć!